There's all kinds of writing.
Jest wiele rodzajów pisma.
This is how time writes.
To pismo samego czasu.
If you know how to read time's alphabet, you can reconstruct events in the great story of the planet.
Kto umie je odczytać, ten może odtworzyć zdarzenia z historii Ziemi.
The most dramatic passage in this saga is not written in the brightest colors, pale white.
Najbardziej dramatyczny moment nie został zapisany jaskrawymi barwami, lecz bielą.
This pale white line is kind of an epic poem.
Ta jasna linia jest trochę jak epos.
It tells the saga of the death of Titans all over the planet.
Saga o śmierci tytanów zamieszkujących całą Ziemię.
This layer of an otherwise rare metal called iridium signifies the end of the Cretaceous chapter some 66 million years ago.
Warstwa bogata w rzadki metal iryd. To koniec kredy. 66 milionów lat temu.
This is when the dinosaurs and three-quarters of all the plants and animals became extinct.
Właśnie wtedy wyginęły dinozaury i 3/4 wszystkich zwierząt oraz roślin.
There's a custom among geologists.
Geolodzy mają zwyczaj zaznaczania granic występowania skamieniałości danego gatunku za pomocą złotych gwoździ.
If you find a layer in the earth that indicates the boundary of the first or last time that the fossils of any species can be found, you mark it with a golden spike.
Wbijają je w skałę młotkiem.
You drive it into the rock with a hammer.
Skoro żyjemy w epoce antropogenicznego wymierania,
If we are living in the Anthropocene, the age of human-caused extinction, what wall do we drive our golden spike into?
to w którą skałę mamy wbić nasz złoty gwóźdź?
It's in me, little one.
To ja, maleństwo.
When I was brand new, just like you, only a day old, there were two great superpowers fighting over the planet.
Gdy, tak jak ty, miałem tylko dzień, dwa mocarstwa walczyły o dominację na Ziemi.
They were both willing to destroy everything to assert their dominance.
Oba były skłonne zniszczyć dla niej wszystko.
On the very day I was born, both nations exploded nuclear weapons in the atmosphere, just to show how strong they were.
W dniu moich urodzin oba zdetonowały broń atomową, by pokazać, jakie są silne.
And those were only a few of the thousands that were detonated over a period of decades.
Było to tylko kilka z tysięcy takich głowic zdetonowanych przez dekady.
The bombs gave off strontium-90, an atom made unstable by excess nuclear energy.
Produktem tych wybuchów był stront 90, niestabilny izotop emitujący promieniowanie beta.
It's called radioactive isotope. Polluted mother's milk all over the planet.
Ten radioaktywny izotop skażał pokarm kobiet na całym świecie.
Mothers nursing babies like you refused to live with this horror.
Matki karmiące dzieci takie jak ty nie chciały się pogodzić z tym koszmarem.
Joined together to protest until a treaty was signed in 1963.
Protestowały, aż w roku 1963 podpisano stosowny traktat.
I and my whole generation carry excess of another radioactive isotope, tissues of our bodies.
Ja i wszyscy z mojego pokolenia nosimy w sobie nadmiar jeszcze innego izotopu radioaktywnego.
It's called carbon-14.
Węgla 14.
So if I ever lose my mind or forget how old I am, echoes of those nuclear explosions on the day of my birth will tell you my age.
Gdybym postradał zmysły i zapomniał, ile mam lat, przypomnij mi o tym echo eksplozji nuklearnych z dnia moich narodzin.
Does this golden spike inside me signify the beginning of the Anthropocene?
Czy ten złoty gwóźdź ukryty w moim ciele jest wyznacznikiem początku antropocenu? Czy to wtedy się zaczął?
Is that when it began? The atmospheric testing ended, but we just kept on trashing our home.
Powietrzne testy atomowe się skończyły.
All the while knowing the day would come when it all would fall down.
Ale my nadal niszczyliśmy nasz dom. Cały czas mając świadomość, że pewnego dnia ten dom runie.
What good is it to know of a danger if you don't do anything about it?
Co nam po wiedzy o zagrożeniu, jeśli nic z nią nie robimy?
Maybe it's better not to know.
Może lepiej nie wiedzieć? Świadomość bywa przekleństwem.
Knowing can be a curse.